Um, chciałam wam coś powiedzieć. Słuchałam pastora i przemawiało do mnie to, co mówił. E, chciałam do tego wrócić, bo tak ciągle to mam na sercu, że ja dzisiaj wstałam rano i nie będę mówić, do kogo pisałam, ale pisałam do pewnej osoby i to nie jest personalne, ale ja to też wzięłam do siebie, że naprawdę ludzie mamy pewne rzeczy i powtarzają się pewne sytuacje w naszym życiu, um, że na przykład ciągle wchodzimy w nie takie na przykład przykładowo związki, jakie trzeba i tam się to psuje. E, ciągle mamy za mało kasy, ciągle coś nie wychodzi, dlatego że w tej dziedzinie jesteśmy posłuszni Bogu. Ja to naprawdę po prostu, ja napisałam to komuś, a to też do mnie Bóg jakby przemówił, że jeśli ci się coś w życiu chrzani, to zobacz, czy jesteś w tej dziedzinie posłuszna, posłuszny Bogu. To jest dla nas po prostu też wybawienie, to nie jest ku potępieniu, to jest po prostu posłuszeństwo Bogu daje przełom w życiu. Ja też doświadczyłam tego, miałam takie sytuacje w życiu, że mm, trudno mi było posłuchać, trudno mi było posłuchać, trudno mi było na przykład posłuchać pastora, posłuchać Agaty w ich radach. Ostatnio jak mówiłam, no jakiś czas temu mówiłam, że zapisaliśmy dzieci do szkoły, to było strasznie trudne. Pójść za tą radą, że to będzie dla dzieci lepsze i dla nas, nie w edukacji domowej ich trzymać. Um, modliłam się o to, żeby Bóg um, rozszerzył mnie, bo doszłam do swojej granicy. I za, i za takim posłuszeństwem idzie naprawdę przełom w życiu i dzieją się rzeczy. W ogóle miałam coś więcej powiedzieć, szykowałam sobie słowo o małżeństwie <laughs> dzisiaj, ale od paru dni załapał mnie kaszel <laughs> i mówię, jak ja będę, będę chyba pierwszą osobą, która będzie mówić słowo i kaszleć. I mówię, nie, no nie zrobię tego, chyba nie, w ogóle nie przyjadę do kościoła, bo jak kurczę kasłać i bo mówię obciach po prostu, nie? E, I czym bardziej się na to skupiałam, no to mm, lipa straszna, nie? Mówię, no dobra, leków nie wezmę, ale y, mówię, mleko sobie zrobię z miodem, coś tam. I tak się użalam nad sobą i diabeł mi chodzi bo, i podpowiada, no odpocznij, pośpij sobie dłużej. I im mm, więcej słuchałam e, diabła, to był taki zmasowany atak od konferencji w ogóle, nie? Tym bardziej kasłała mnie <laughs> i dusiło mnie bardziej, nie? A im bardziej w pewnym momencie y, powiedziałam temu dość i mm, zaczęłam skupiać się na dobrych rzeczach pozytywnych, tym, e, na tym, co, nie wiem, no można powiedzieć, że skupcie się na tym, co zrobił Chrystus, ale to y, chodzi o to, żeby w ogóle w życiu nie patrzeć na ten problem, tylko patrzeć na Jezusa i na Boże rozwiązanie, y, słuchać męża. <laughs> <laughs> Mąż mi mówił, Bożego męża. <laughs> Mąż mi mówi, ja mówię, yy, no wiesz, Dawid, spałam trochę dłużej, bo przeziębiona jestem. A on, przeziębiona jesteś, ciekawe, nie? <laughs> To jest coś w tym stylu, nie? <clears throat> Tak sobie mówisz, to masz, bądź przeziębiona dalej, nie? Znaczy może tak nie powiedział.
Nie, nie powiedziałem bądź przeziębiona.
Tak nie powiedział, no tak nie powiedziałeś, no ale y, ja sobie tak y, domyślę, pomyślałam, no będę sobie tak gadać, będę w to wierzyć, będę to rozpatrywać, będę się na tym skupiać, no to będę się przeziębia, przeziębiona dalej i jeszcze się będzie mi pogarszać, nie?
Bądź przeziębiona.
No. Więc mówię, okej, on ma rację, um, no, mówię, kurczę, kaszlę, ale nie, mówię, ja jestem zdrowa, nie? Ja muszę się zgodzić z Bożą prawdą. I to, słuchajcie, jest do różnych dziedzin w naszym życiu. Ja czasami radzę różnym ludziom, tak na przykład, nie chcę mówić, no, no dużo <laughs> ogólnie <clears throat> jest tych osób, więc jak się odnajdziecie, to niekoniecznie to jesteś ty, nie? <laughs> I naprawdę są sytuacje, że szczególnie kobiety mówią mi o czymś takim, że ciągle w ich życiu się na przykład powtarza jakiś zły schemat, nie? Coś ciągle powtarzają, w sumie przychodzą się poradzić, nie robią tego, co radzę, robią to samo, <laughs> co zawsze. Na przykład pakują się w relacje z niewierzącym, wracają do niewierzącego na przykład męża, dziwią się, że im się nie układa znowu, <laughs> nie? Ja mówię, no kurczę, no, poddaj się prawdzie w tym, poddaj się prawdzie. To nie jest tak, że jedyne y, miłość y, może znaleźć w facecie niewierzącym, nie? Kurczę, no, ludzie. <laughs> No, trochę zaufania do Boga, tak? To nie jest tak, że trzeba... Mnie na przykład atakowały y, też y, takie myśli kiedyś na przykład o braku, nie? Że może nie o braku, że jak nie będę miała faceta, to, no bo mam, nie, męża, to więc w innej dziedzinie, ale jakby to, to przełożyć na faceta, no to ja wiem, że ludzie się boją, że kurczę, moje dzieci nie będą miały taty, moje dzie- nie wiem, bo po rozwodzie, nie? Ym, albo mamy faceta i tak dalej, nie? Ym. Ja miałam takie myśli, że kurczę, no moje dzieci mają zerową relację prak- praktycznie z dziadkiem, nie? I to mnie prześladowało, nie? Jeden nie żyje, <laughs> drugi żyje, ale prawie się nie odzywa, nie?
No w połowie nie żyje.
Co?
W połowie nie żyje.
Drugi w połowie nie żyje. <laughs> Nie, no, jeszcze będzie oglądał. E, no. I mówię, kurczę, i dopiero Mateusz mi uświadomił, nasz pastor, że, za którego dziękuję Bogu, że e, myśli o braku są w ogóle od diabła, nie? Traktuj to jak opresję demoniczną, nie? W twoim życiu.
Mm.
Znaczy ja to mówię. <laughs> Nie pamiętam wszystko jego, co powiedział, pewnie to też powiedział. Um, I ja też e, widzę to w swoim życiu, że im bardziej e, wyznaję prawdy Boże, niezależnie od okoliczności, tym bardziej dzieją się Boże rzeczy. Przykładowo puszczam jakiś temat, ostatnio finansowy. E, pastor mówił o tym, że powiedziałam, że dzieje się w moim życiu przepływ, no bo ja zaczęłam praktycznie to robić, co, co słucham, nie? E, I chcę powiedzieć, że Bóg jest ogniem trawiącym, ale też mówi przez cichy głos, a ja go e, przez jakiś czas e, jakby olewałam trochę, no nie wiedziałam, jakby szukałam tego gorącego powiewu, mocnego ognia, ale i ta, też tak mówi Bóg, ale sobie zaczęłam uświadamiać, że y, słuchałam różnych y, świadectw ludzi, że na przykład wyrzucali, pozbywali się dziadostwa ze swojego życia, wyrzucali, nie wiem, podziurawione rzeczy, zepsute zabawki, a ja gromadzę, gromadzę, <laughs> gromadzę. Słucham sobie dalej świadectw, gromadzę. Nową kupiłam e, no, wagę elektryczną, stara, e, stara, naprawdę stara waga, chyba, nie wiem, ma trzydzieści lat, e, dalej leży na półce, na półce, na szafie, nie? Ja to upycham, upycham, <laughs> wiecie o co chodzi, nie? Gromadzę, gromadzę, nie? Przy, przynoszą mi ludzie nawet nowe ubrania stare, dziesięcioletnie, no nie, no szkoda, szkoda, <laughs> w ogóle, wiecie.
Na pewno się przyda.
No, no nawet się nie przyda, ale po prostu, ale wiecie, no sentyment też y, grał rolę, nie?
Na starość się przyda. Starość się przyda.
Um, no, no, ale... Y, też dzieci zaczęły moje, no, gromadzą te zabawki, nie bawią się, ale szkoda, wszystkie mi się kochają, nie? <laughs> No, e, co chciałam powiedzieć, e, zaczęliśmy wyrzucać <laughs> w końcu wczoraj. No. Tak. Takie prozaiczne mi się wydaje, ale to nie chodzi o to, wiecie co? Ja miałam problem e, przez długi czas, e, parę dobrych lat chrześcijańskich, z takim poczuciem, że jak coś jest dobre, no bo jeszcze dobra, no czasami wyrzucałam zniszczone do cna rzeczy, nie? <laughs> Ale to już tak naprawdę zniszczone bardzo, nie? Ale co z rzeczami, które są dobre? Ja zawsze miałam taką czapę potępienia nad głową, którą zawarłam po prostu w imieniu Jezus i polecam to <laughs> zrobić, że co jak, no coś jest dobre, jak ja mogę to wyrzucić? Przecież to trzeba w ogóle, nie wiem, no zadbać o to, żeby komuś dać, no dom mi się zagraca, dom i tak mamy ciasny teraz w, w mieszkaniu, w którym mieszkamy. Poprzywoziłam rzeczy, <laughs> przewożę tylko z mieszkania do mieszkania też ten Majdan, nie? Ten, nie, jak to się mówi, no ten, te, te toboły wszystkie, nie? No, część jest potrzebnych, ale część od dawna nie używam na przykład, ale tylko zwożę z jednego mieszkania, jak się przeprowadzam do drugiego, nie? No i teraz jeszcze mamy ciaśniejsze i modlę się do Boga, Boże, pomóż mi wyrzucać w ogóle, nie? Więc wzięłam taki przełom, ale wracając, tak, no i uruchomił się przepływ, też pieniądze do mnie też przychodzą, bo też część rzeczy zaczęłam sprzedawać, które po prostu leżały i nie były mi potrzebne, nie?
Przepływ.
Więc przepływ się zrobił. <laughs> No.
Tak, no.
Dlatego wyrzucona to jest. Ale to jest grube w ogóle.
No, dawajcie więcej. <laughs> Nie, jest miejsce. <laughs> Nie, ale naprawdę, słuchajcie, no to jest niesamowite w ogóle, nie? To tak uwalnia, że wyrzucasz, nie? W ogóle. <laughs> Ale nie, ja naprawdę uwolniłam się od tego potępienia. No i też Mateusz mi powiedział dzisiaj, nie, że no przecież tak jest, że to, że wyrzucisz, nie wiem, coś w Europie, no to nie znaczy, że jak nie wyrzucisz, to głodne dziecko w Afryce będzie nakarmione, no nie? To i tak nie działa, ludzie, nie? Po prostu wyrzucajcie, nie? Ja kiedyś mówiłam na Facebooku za... <laughs>
Dokładnie.
Ja na Facebooku, znaczy jak możesz, to oddaj komuś, kto, no zapytaj się tam brata, siostry, ale jak e, nie będzie potrzebował, nie sprzedać się na Olixie, no to wyrzuć po prostu, nie martw się o to, nie? Że się zmarnowało. Ja na przykład pokupowałam sobie jakiś, um, jakiś czas temu w wakacje dwie pary dosyć drogich butów. Jednych założyłam raz, drugie po prostu, no, okazało się, że nie, nie mm, przynoszą takie um, skutek, że odciski mi się robią. Mówię, kurde, kupiłam drogie buty, mam tańsze, lepsze są. Mówię, yeah, no po prostu. No i chodziło o to, że to wszystko mnie mm, oskarżało, nie? Ale coś chciałam jeszcze powiedzieć, że... Um, czekajcie, zapomnę myśl. <laughs> No, zgubiłam myśl, no, ktoś mi podpowie. <laughs> Hmm. No, nie wiem, chodzi, przypomnę sobie, ale yy, no generalnie yy, o co mi chodziło, że żeby nie chodzić w tym potępieniu.
Przypomnisz sobie.
A wiem, założyłam kiedyś stronę na Facebooku, nie wiem, czy jeszcze nie funkcjonuje, <laughs> taką grupę czy coś takiego. Tam pisało e, <clears throat> naprawa kontra wyrzucanie, nie? I ja po prostu cerowałam wszystkie te dziury <laughs> na potęgę. Robiła się w tym samym miejscu, cerowałam, cerowałam, wiecie. Bo ulubiona rzecz dziecka, bo ulubiona moja rzecz, nie? I tak jakby się bałam wyrzucić też czasami pewne rzeczy. I Bóg mi pokazał ostatnio takie coś, że e, właśnie to jest też ważne, więc poczekam, aż się przyciszy. Um, Bóg mi pokazał, że jestem związana y, przez pieniądze, nie? O co chodzi w tym wersecie, że nie można dwóm panom służyć? Um, ja myślałam, że to jest coś innego. No już tak ogarniałam, że biedni też mogą być związani przez pieniądze, ale myślałam, że to nie, nie dotyczy mnie w ogóle. <laughs> No. I miałam sytuację typu, um, prasuję sobie um, ubranie, wyłączam żelazko, wiem, że jeszcze jest nagrzane i spieszę się gdzieś, ale no nie mogę wyjść, żeby nie wziąć drugiej bluzki z kupy bluzek, nie? I trochę przynajmniej tym nie poprasować, nie?
Tym ciepłym jeszcze.
Co mówisz?
Tym ciepłym jeszcze, tak?
Ty, żeby te ciepło jeszcze po prostu nie zmarnować tego ciep- ciepła żelazka, bo to zawsze mama mi wkłada do głowy, że żelazko tyle bierze prądu, że w ogóle to jest świętość, nie można tego w ogóle zmarnować. <laughs> Mówię, kurczę, ja się chcę od tego uwolnić.
Nie? Były takie inne sytuacje, że ja po prostu nie chciałam zmarnować, nie wiem, wody po myciu głowy, no to zaraz tam już coś prałam, nie? Ja nie mówię, że to jest złe, po prostu jeśli możesz, tak rób, ale to nie możecie e, zniewalać, nie? Ja słyszałam, że jestem jedyna, <laughs> widzę, że na to się śmieję, ale ja słyszałam, że nie jestem jedyną kobietą, która tak robi, że wiesz, myjesz głowę nad miską, a potem w tym pieczesz, nie?
Herbatę puścimy.
Nie macie tak w ogóle, kto tak ma w ogóle? <laughs> No przestańcie, no ja słyszałam, że ktoś tak ma i myślałam sobie, tak, tak, trzeba, właśnie Boże kobiety tak robią, ja po prostu <laughs> są zaradne, nie jak w Biblii.
Nie.
Boże kobiety to tam w ogóle zaradnie wszystko, nie? Więc to jest zaradność, nie? To nie jest się nazywa strach przed mm, brakiem, nie? To nie, to jest zaradność w ogóle, nie? To jest strach przed brakiem, kochani, no nie, nie oszukujmy się, nie? To tak nie może być, że ty po prostu się spieszysz gdzieś i ty jeszcze musisz nie zmarnować tego ciepła żelazka i coś poprasować, nie? Ty musisz być od tego wolny, nie? Tak samo z rzeczami właśnie finansowymi. Ty się nie bój wypuścić czegoś, że wyrzucisz i po prostu nie będziesz miał, nie wiem, buty mi się zużyły Adidas, zamiast je wyrzucić, to ja je wyprałam w ogóle. <laughs> Ale nie tak patrzę na nie, mówię, nie, to się nie nadaje, naprawdę trzeba wyrzucić. <laughs> Tyle lat w ogóle, nie wiem, z jedenaście, dwanaście, nie wiem, mniejsze, ale um, jak ja zrozumiałam to, że ja wyrzucę i będę mieć, wyrzucę i będę mieć, wyrzucę i będę mieć, to naprawdę zrobił się przepływ. Nie wyrzucam żalem, bo to trzeba się nastawić na tego, wziąć swoje objawienie, jeśli trzeba e, i wyrzucać, nie? <laughs> Amen. <laughs> Ale nie, jeszcze, jeszcze powiem jedną rzecz.
Zwaliłem pierścienie. Throw it into fire.
<clears throat> Dobra, jeszcze chciałam przeczytać jedno słowo. E, no.
Zrobimy przerwę?
Co?
Zrobimy przerwę? Bo teraz będziesz o czymś innym chciała mówić.
Tak. Nie, ja tylko chciałam krótko bardzo.
No to niech ten dokończy.
Ale chciała, chciała, jak chodzi o nagranie, ciach, ciach.
No to.
A tak chciałam bardzo krótko tylko jedno, jedno przeczytać słowo.
No.
Dedykuję Mateuszowi <laughs> i wszystkim, którzy głoszą Ewangelię, ale powiem wam, że szanujmy to, że mamy pastora i, i szanujmy autorytet, bo um, <laughs> ej, to przynosi życie, to przynosi życie.
Kurczę, to chciałem przerwać. Nie, nie, nie.
Ja y, widzę ludzi, którzy, jednak się trochę rozwinę, nie?
Amen.
Ale to tak szybko naprawdę. E, widzę, <laughs> widzę ludzi e, na mojej drodze w życiu, którzy po prostu, no dobra, nawet gdzieś chodzą, ale nie biorą, e, nie przy, tak naprawdę jeśli chodzisz do kościoła gdzieś, to nie znaczy, że jesteś pod autorytetem automatycznie pastora. Mm, powiem krótko, że Bóg ustanowił pięcioraką służbę dla nas, tak, żeby nas budować i to jest, bierzcie to. Chodźcie na tę rozmowę do pastora, umawiajcie się z nim, to jest taki skarb, a jeszcze nasz pastor Mateusz, to już w ogóle <laughs> ja jak trzy lata jestem chyba czy ileś w tym kościele, od kiedy jesteśmy z Dawidem, to nigdy tak nie wzrośliśmy jak w innych zborach, ale to też była nasza decyzja, że chcemy za tym iść, a jak mi jest trudno go posłuchać, to modlę się, żeby Bóg mi pomógł. <laughs> I to naprawdę <clears throat> myślę, że to przynosi duży owoc i to widać.